Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale ze już dłuższych vlogów na kanale i już ciemność zapadła. Stare czasy nagrywania dobiegły końca. Fabuła już niedługo z podróżowania, eksplorowania rzeczy. Każdy odcinek z fabuły ma jedenaście minut. Do fabuły, która będzie w nowym roku dwa tysiące piętnastym. Bo ciemność zapadła. Seria skończyła się. Dun, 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 dun. Tyle na ten odcinek. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, fapkujcie. Będzie więcej odcinków, muszę kończyć. Jutro będzie dłuższy film, ale nie mogę teraz już nagrywać. Już jest za ciemno, jest już noc, jest już któraś godzina, gdy ja to nagrywam. To nie wiem, czy to życie, bo ja nie wiem, o której godzinie to mogę wrzucić. Lecz jakoś będę musiał z wami pogadać. Więc co chcecie na kanale widzieć od kolejnego odcinka? Będą retoryczne zmiany, bo będzie fabuła niedługo. Ciemność zapadła w ogóle. Na razie to był piąty odcinek z Grubo Vloga, zaraz szósty. Subscribe. Subskrybujcie. Du, du, dun, dun.